Poprzednio zajmowaliśmy się czcionkami. Wpisywaliśmy jakiś tekst i zajmowaliśmy się tutaj tą górną częścią menu, gdzie jest napisane czcionka. Teraz będziemy zajmować się akapitami. Przy czym najpierw zrozumiemy, co to jest akapit, a dopiero potem będziemy zajmować się górną częścią menu. Więc czym jest akapit? Jest to tekst, który znajduje się od Entera do Entera. To jest najprostsze tłumaczenie. Proszę nie mylić tego z tym, jak nas nauczono na języku polskim, tudzież gdzie nas przyzwyczajono, że akapit to jest wcięcie w tekście. To nie jest wcięcie w tekście. W informatyce jest to tekst od Entera do Entera. Na przykład wpiszę słowo Zosia i kliknę Enter. W tym momencie mam pierwszy akapit, który rozpoczyna się od początku strony, tak, Entera wcześniej nie było, i kończy się na Enterze. Krótki akapit, jednosłowny, także nie ma problemu. Akapity mogą być dłuższe, mogą mieć na przykład kilka wyrazów. Na przykład niech będzie tak. Czyli już mam dwa akapity. Po kliknięciu Enter mamy dwa akapity. W pierwszym jest Zosia, w drugim Ala Makota. Zobaczmy, oczywiście akapit może być dużo dłuższy. Przygotowałem sobie fragment tekstu, kliknę wklej, tudzież Ctrl V na klawiaturze i zobaczmy, tekst sobie liczy <clears throat> kilka linijek, tutaj jest 6-7 linijek, jest tu kilka zdań. No i na końcu mogę kliknąć Enter, czyli już mam trzy akapity, z czego jeden jest bardzo króciutki, czyli ma jedno słowo, drugi jest odrobinę dłuższy, ma trzy słowa, a trzeci jest już dość długi i jest to dość spory fragment tekstu. Problem w tym, że nie wiemy, gdzie on się zaczyna, gdzie kończy. Widzimy tą taką przerwę i domyślamy się, że ta przerwa to oznacza właśnie koniec akapitu. No i tak mniej więcej jest. Jeżeli mamy problem z rozpoznaniem, gdzie akapit się zaczyna, a gdzie akapit się kończy, wystarczy kliknąć sobie w menu akapit, tutaj taki symbol pokaż wszystko. Klikamy, klikamy i mamy wszystkie entery, które zostały wprowadzone. Te entery oznaczają akapit, tak naprawdę zakończenie akapitu. Jak widać, tutaj mam kilka pustych enterów, niech sobie są, nie ma w tym żadnego problemu. Jeżeli chcemy wyłączyć tą opcję, pokaż wszystko, wystarczy kliknąć jeszcze raz i ona znika. Ja zostawię włączoną. Powinniśmy wiedzieć, że gdy ta opcja jest włączona, widać również spacje, które są wpisane, na przykład w tym miejscu. Zobaczmy, spacja jest symbolizowana za pomocą kropki. Przybliżę za pomocą Ctrl Scroll i widać, jest tutaj taka kropeczka symbolizująca spację. Oczywiście, jeżeli odznaczę opcję pokaż wszystko, to te kropeczki i entery znikną.
Cofnę przybliżenie, znowu Ctrl Scroll. Jak należy się zapatrywać teraz na akapity? Akapit mieści się od marginesu do marginesu. Zmniejszę sobie kartkę i musimy zobaczyć, że margines strony to jest miejsce tutaj na brzegu. Po lewej stronie, po prawej stronie, u góry i u dołu. Wewnątrz tych miejsc znajdują się akapity. No i to jest jeden akapit, drugi akapit, trzeci akapit. Te akapity mają zakres od brzegu, czyli od lewego marginesu do prawego marginesu. Powiększę. Zobaczmy. Zatem akapit Zosia tak naprawdę nie sięga tylko do tego miejsca, ale sięga do samego końca linii. Jeżeli mamy problem, żeby to zrozumieć, możemy sobie skorzystać z czegoś takiego jak obramowanie. W sekcji akapit znajduje się obramowanie. Możemy to rozwinąć i wybrać krawędzie zewnętrzne. W tym momencie został obramowany cały akapit. Czyli zobaczmy, jest od lewej strony. Tu jest cały czas puste, mimo że nic nie napisaliśmy, do prawej strony. To znaczy, że ten akapit ma po prostu taki zasięg. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać w przypadku dłuższego tekstu. Znowu, jestem w akapicie, nie muszę nic zaznaczać, nie muszę zaznaczać tekstu, wystarczy, że jestem, że kursor w nim mruga. Wybieram i wybieram zaznacz krawędzie. Jak widzimy, akapit <clears throat> został obramowany, a to oznacza, że znowu mieści się od brzegu do brzegu, niczym się nie różni od tego pierwszego.